Witam Was, kochani, w takiej nietypowej dla Pepco scenerii, bo jest to moja półka, taki regał z Iska, która jak na razie widzicie jest zapełniona jeszcze świątecznymi ozdobami. Myślę, że tak jeszcze niecały tydzień będzie. Ale właśnie po to udałam się między innymi do Pepco, żeby tą półeczkę zapełnić czymś nowym, czymś, co nie będzie miało już żadnego związku ze świętami Bożego Narodzenia. Półkę tą kupiłam jakoś niedługo przed świętami, dlatego jeszcze nie za bardzo jest co na niej postawić. Ale już nie przedłużając, przechodzimy do zakupów. Chociaż muszę przyznać, że zakupy nie do końca są takie, jak chciałam, bo po to, po co poszłam, niestety tego nie było. Jedynie do kuchni, co mi się udało kupić, to co zamierzałam wcześniej, ale sami zobaczcie. A więc pierwsze zakupy z Pepco są to takie dwa słoiczki z białymi nakrętkami. Są mi potrzebne na takie sypkie zioła, ewentualnie na herbatkę. Zresztą za chwilę przejdziemy do kuchni i Wam pokażę, jak się prezentują takie słoiki u mnie, bo mam takie podobne, tylko ze srebrnymi nakrętkami. To jest taki słoiczek i on kosztował dziesięć złotych. Tu mam podobne słoiki też z Pepco, tylko ze srebrnymi zakrętkami. To się odwróci. O, i tak się prezentują na półce. Kolejną rzeczą jest taki wkład do szuflad na sztućce. Poprzedni już miałam bardzo zniszczony, dlatego jak zobaczyłam, że jest taki właśnie w kolorze srebrnym, były jeszcze też białe, za cztery złote, to wzięłam.
I tu też w kolorze takim szarym. Organizer na przyprawy. Mam jeden taki biały, w którym mam przyprawy właśnie, ale brakowało mi jeszcze jednego, żeby właśnie o, budynię wsadzić. Fajnie wygląda i fajny porządek jest w szafce. Jakieś kisiele, galaretki. Tak to wygląda. Tutaj mamy dwie takie maty na stół. Okrągłe, plecione. Takie mi się to kojarzy jakby ze słomy. O. I jedna taka mata piętnaście złotych. A ten świecznik wypatrzyłam na kanale Mika Dominika. Swoją drogą, Dominisiu, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Bardzo mi się ten świecznik spodobał. Taki czarno-złoty. Myślę, że na mojej półeczce będzie się świetnie prezentował. I on kosztował dziesięć złotych. A to już kolejna rzecz w kolorze złotym. Jest to taka osłona na doniczkę. Bardzo ładna, w takie kulki. Widzę, że się odbijam w każdej kulce. I tą osłonę z kolei wypatrzyłam u Moniki na kanale Monami. Piękna osłona, bardzo mi się podoba. Też mam już na nią pomysł. U Moniki wypatrzyłam też śliczne żyrafy, po które specjalnie od razu pobiegłam do Pepco, ale niestety u nas już tych żyraf nie było. W ogóle u nas to już było dużo półek pustych, także wybór nie był zbyt duży. I tu w tej osłonie mam jeszcze komplet takich trzech ręczników za cztery złote. Ręczniczki są malutkie, potrzebuję je do wycierania twarzy. A ta osłonka, jak widzicie, kosztowała piętnaście złotych. I ostatnią rzeczą jest taka mata do ćwiczeń, do jogi. Ona ma długość sto siedemdziesiąt centymetrów i kosztowała trzydzieści złotych. A to jest fajna, bo worek ma taki pasek. Można zabrać ze sobą na ćwiczenia. Mata wygląda tak po rozpakowaniu.
Z takiej pianki. No mata jak mata. Ale do ćwiczeń bardzo się przyda. I to już, kochani, będzie wszystko na dzisiaj. Serdecznie zapraszam do następnego filmiku, a będzie to haul zakupowy z Action. Myślę, że dość miło spędziliśmy razem ten czas. Proszę zostawcie w komentarzu informację, jaki styl yy, nagrywania Wam się bardziej podoba. Czy ten z samą muzyką i z napisami, czy taki właśnie gadany. Serdecznie zapraszam również do subskrybowania mojego kanału oraz dodawania łapek w górę. Do zobaczenia. Pa!